To już kolejna odsłona otwarcia punktu widokowego. Jesteśmy na wieży zamkowej.
Rzeczywiście, jak w każdy sezon, nie może zabraknąć również tego akcentu turystycznego, kiedy odwiedzają nas licznie przyjezdni z różnych regionów i Polski, z zagranicy, także docierają na Zamek Piastowski. Tutaj czeka na nich punkt widokowy, z którego rozpościera się widok na Pogórze Kaczawskie, na Park Krajobrazowy Chełmy, na wzniesienie Górzec, na Nysę Szaloną, ale także na malowniczą starówkę z bryłami średniowiecznych obiektów, a przede wszystkim na kościół Świętego Marcina, no, najstarszą świątynię naszego miasta, która też miała charakter obronny. Stąd także można zobaczyć wieżę strzegomską, kościół i klasztor Franciszkanów Obserwantów, z tej perspektywy, której nie możemy doświadczyć na dole.
To nie jest chyba najwyższy punkt w mieście, ale miejsce wyjątkowe, niedawno wyremontowane.
No, przed już paroma ładnymi laty, niemniej jednak przyciąga z roku na rok coraz większe rzesze turystów, którzy szukają właśnie na prowincji Śląska tego miejsca relaksu, odpoczynku, też w tym okresie COVID-u turyści unikają tłumnych miejsc, a właśnie to malownicze Pogórze Kaczawskie i ziemia jaworska, myślę, że sprzyjają właśnie tutaj pobytowi rodzin, też indywidualnej turystyce.
Wizyta na wieży zamkowej to nie tylko miejsce dla turystów z lornetkami, z aparatami fotograficznymi. Można też coś zobaczyć.
Tak, tu co sezon jest czynna galeria pod wieżą. Co roku także zmieniamy ekspozycje. Są to wernisaże i trwające przez cały sezon wystawy mistrzów pędzla, ale także twórców innych technik sztuk plastycznych z rejonu Jawora. W tym sezonie gościmy wystawę malarza Janusza Gałuszki, rodem z Sichowa, który na co dzień mieszka w Warszawie. Tworzy w takim ciekawym stylu, jakim jest fowizm. Fascynuje go kolor i świat barw, które potem nakłada na krajobraz, ten rzeczywisty, ale także i historyczny i pewne przeżycia osobiste autora.
Także ważna jest stała ekspozycja na zamku, która dotyka kontekstu historycznego tego miejsca, w którym się znajdujemy, a więc wystawa pod tytułem Jaworskie losy rękopisu Kopernika o obrotach sfer niebieskich. Nie każdy o tym wie, że w miejscu, w którym się znajdujemy, w XVII stuleciu mieściła się biblioteka znanego europejskiego bibliofila, kolekcjonera książek i rękopisów Ottona von Nostitz. W jego bibliotece znajdował się właśnie ten unikatowy rękopis, który obecnie stanowi chyba główne koronne dzieło w kolekcji Collegium Maius w Krakowie i też jest oddzielnie wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, na liście Pamięci Świata. To znaczy, że z Jaworem związane są dwie atrakcje UNESCO. To o tym też warto pamiętać.
Czy aby skorzystać z tych widoków z wieży zamkowej, trzeba się spieszyć?
Nie trzeba, do na pewno początku października ten punkt widokowy jest otwarty od środy do niedzieli o stałych porach, to jest o godzinie 12 oraz drugie wejście o godzinie 15. Serdecznie zapraszam.